Kiedy u naszego dziecka możemy podejrzewać chorobę alergiczną? Wielu rodziców niemowląt martwi się, że ich dziecko ma alergię. Trzeba brać pod uwagę, że małe dzieci, również zdrowe, często ulewają, oddają luźne stolce. Jeżeli to nie zaburza ich prawidłowego rozwoju, dziecko prawidłowo przybiera na masie, naprawdę zwykle nie ma czym się martwić. Niestety bardzo często za radą znajomych, posiłkując się informacjami z internetu, rodzice boją się rozszerzania diety, dopatrują się alergii u swojego dziecka, opóźniają wprowadzanie pokarmów stałych. Jeżeli Państwo mają jakiekolwiek wątpliwości, Państwa dziecko ulewa, ma zmiany skórne, serdecznie zapraszam do gabinetu alergologicznego na konsultację, żeby zaplanować rozszerzanie diety, być może Państwa uspokoić w sytuacjach, gdy faktycznie te podejrzenie alergii będzie, będzie miało miejsce, zaproponuję Państwu odpowiednie badania i testy.